Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim podcaście ROZWOJOWE A B C, czyli Pogaduchy u Anuchy. Nazywam się Anna Sakowska, jestem psychologiem, terapeutą, a także praktykiem i trenerem biznesu online. Ostatnim razem rozmawiałam na temat zmian oraz tego, dlaczego boimy się zmian, czyli co powoduje, że te zmiany wywołują w nas taką, a nie inną reakcję, w ogóle jakie są zmiany, które pojawiają się w naszym życiu i właśnie dlaczego one bywają aż tak przerażające i wywołują w nas lęk. Natomiast dzisiaj chciałabym porozmawiać o czymś, co niejako wypływa ze zmian, powoduje właśnie taki dyskomfort, czy no właśnie coś, co nam się nie do końca podoba, a mianowicie martwienie się. Ponieważ w ostatnim czasie mam wrażenie, na świecie dużo się dzieje i wiele osób, z którymi rozmawiam, dzielą się takimi własnymi odczuciami, że czują lęk, ale też się martwią. Martwią się o to, co, co będzie, o to, co, co już było, co będzie, co jest. I um, często są to osoby, które deklarują na przykład problemy ze spaniem, że um, ten problem dotyczy ich na tyle bardzo, że pojawiły się trudności w, no właśnie w takim zdrowym śnie. I um, na początek chciałabym przeczytać Wam um, taką krótką historyjkę ze spotkania ucznia z mistrzem. Uczeń zapytał mistrza: Mistrzu, czy świat jest wrogi dla ludzi, czy niesie zło, czy dobro? Opowiem ci historię o tym, jak świat odnosi się do człowieka, powiedział mistrz. Był sobie kiedyś wielki król, który kazał zbudować piękny pałac. Było tam wiele wspaniałości. Wśród różnych cudów i ciekawostek w pałacu była komnata, w której wszystkie ściany, podłoga, drzwi, a nawet sufit były zrobione z luster. Osoby wchodzące do komnaty w pierwszej chwili nie zdawały sobie sprawy, że stoją przed lustrami. Tak bardzo zacierała się granica między światem rzeczywistym a odzwierciedlonym. Ponadto ściany komnaty zostały tak zbudowane, że na każdy dźwięk odpowiadało echo. Gdy ktoś pytał, kim jesteś? Słyszał w odpowiedzi z różnych stron, kim jesteś, kim jesteś, kim jesteś? Pewnego razu do komnaty dostał się pies i zamarł w zdumieniu pośrodku, otoczony sforą psów ze wszystkich stron, a także z dołu i z góry. Pies na wszelki wypadek ostrzegawczo pokazał kły i wszystkie odbicia odpowiedziały mu tym samym. Pies zawarczał. Echo odwzajemniło głośne warczenie. Pies zaszczekał coraz głośniej. Echo też. Pies biegał tam i z powrotem, próbując ugryźć odzwierciedlające się w lustrach psy. Jego odbicia też biegały i też gryzły. Rano królewska służba znalazła wycieńczonego, nieprzytomnego psa, otoczonego przez setki nieprzytomnych i wykończonych psów. W komnacie nie było niczego, co mogłoby zagrozić psu prócz jego własnego odbicia. Widzisz?
powiedział na koniec mistrz. Świat nie jest ani dobry, ani zły sam w sobie. Wobec człowieka świat jest obojętny. Wszystko, co dzieje się wokół nas, jest tylko odzwierciedleniem naszych myśli, uczuć, pragnień i działań. Świat to jedno wielkie lustro. Czemu przytoczyłam Wam na początek właśnie tą historię? <clears throat> Ponieważ z moich obserwacji często jest tak, że my martwimy się na zapas. Że my już tu i teraz wiemy, że za parę miesięcy wydarzy się coś, czy tam za chwilę wydarzy się coś i my w związku z tym martwimy się, bo, bo to się wydarzy. Mam wrażenie, że my zżeramy wręcz potężne, um, potężną energię, jakby pożytkowujemy na to, żeby, żeby się martwić, bo mamy taką być może naturę, że no właśnie, że gdzieś to martwienie się przychodzi nam bardzo łatwo. I chcę Was przekonać, że tak naprawdę jest bardzo łatwa, nie prosta, ale w miarę łatwa metoda, żeby przestać się martwić. Ja ostatnio mówiłam Wam, że ja byłam takim typem gdybacza, że ja gdybałam bardzo dużo i ciężko mi było jakby zostawić gdzieś tą przeszłość, to co się wydarzyło jakiś czas temu i odcięcie się od tego, ponieważ coś, co się wydarzyło w przeszłości, a było takie kojarzone przeze mnie nie do końca pozytywnie, nie było to przyjemne, ja rozkminiałam, bo się zastanawiałam, co by było gdyby, co by było gdybym, nie wiem, inaczej powiedziała, co by było gdybym inaczej zareagowała. Możecie sobie wyobrazić jakby mój poziom frustracji z tym, jak czasami ktoś was zaskoczy, powie coś do was, a wy po jakimś czasie dopiero, kurde, mogłam mu odpowiedzieć tak. I takie właśnie poczucie, że zrobiłam coś nie dość, powodowało, że właśnie, no, no właśnie, że ja miałam taki etap rozkminiania, że gdzieś tam cały czas ta przeszłość mnie dotykała i wkurzała, i irytowała i fakt, ja niestety popadałam w martwienie się. Do momentu tak naprawdę, w którym usłyszałam, bardzo uważam fajne stwierdzenie, że martwienie się to jest swe, swego rodzaju umartwianie się. Umartwianie się, bo my zabieramy swoją, sobie samym swoją energię, nie tylko taką witalną, ale również płynącą z naszego ciała i my martwiąc się tak naprawdę zabijamy własne ciało. Nie jest to wyolbrzymione, bo jakby szykując się do tego podcastu znalazłam tak naprawdę bardzo dużo um, tak dowodów właśnie na to, że my martwiąc się umartwiamy swoje ciało, łącznie z tym, że powstały badania, które dowodzą, że ludzie martwiący się mają słabsze zęby. Może to głupi przykład, nie dla mnie, bo ja oso- jako osoba mająca słabe zęby wiem, że no te zęby są naszą wizytówką, tak? Bo jak się uśmiechamy, no to co w pierwszej kolejności widzimy oprócz uśmiechniętych oczu? Zęby. <laughs> W związku z tym, jeżeli jesteście osobami martwiącymi się na jakby za dużo, na, na zaś, Weźcie sobie do serca to, że nie tylko wasze serce choruje, ale być może nawet właśnie wasze zęby, jakby w waszym organizmie powstają procesy odwapniania ich zębów i będziecie mieli po prostu gorszą kondycję zębów i w konsekwencji nawet możecie je stracić. Ja oczywiście nie mówię wam tego po to, żebyście się teraz zaczęli martwić tym, <laughs> tylko po to, żebyście przestali się martwić, a żeby to była dla was motywacja właśnie do tego, żeby się przestać martwić. I w badaniach, które, do których doszłam, było wręcz wytłuszczone, że siedemdziesiąt procent pacjentów znajdujących się w szpitalach z powodu hospitalizacji związanej ze wrzodami żołądka, z problemami serca, z niedrożnościami jelit czy problemami oddechowymi, nie są spowodowane takimi fizycznymi jakby powodami, tylko to jest związane ze stresem. Z tym, że ludzie się ponadprzeciętnie martwią, zamartwiają i umartwiają w tym momencie swoje ciało, które no jakby poddawane tym stresom codziennie ponad siły, w końcu bojkotują, stwierdzają, nie dam rady. Ciało zaczyna chorować i, i jeżeli się nie stanie coś, to, to taka osoba jest w stanie po prostu już nie wrócić do, do swojego zdrowia, do takiego życia, jakie wiodło wcześniej, bo ono jest umartwione. I tutaj ważne jest, żeby zrozumieć, że my powinniśmy żyć tu i teraz. Ja nie mówię o tym, że my nie powinniśmy mieć planów, czy my nie powinniśmy marzyć, bo absolutnie jestem daleka od takiego stwierdzenia. Natomiast jeżeli my będziemy za bardzo próbować przewidzieć naszą przyszłość, to spowoduje to to, że my będziemy właśnie się martwić, będziemy się stresować i będziemy w pewien sposób dokopywać wyłącznie naszemu organizmowi. Jest nawet takie powiedzenie, które u mnie w domu funkcjonowało, być może u Was również, że stresowanie się jest formą mszczenia na swoim organizmie za głupotę innych. Tak naprawdę głupotę swoją również, co chciałabym, żeby wybrzmiało, bo no właśnie, jeżeli my dopuszczamy do tego, żeby stres zżerał nas, to my w pewien sposób niestety jesteśmy no po prostu głupi, bo życie mamy jedno, zdrowie mamy jedno i jeżeli my zaniedbamy je, bo się będziemy stresować błahostkami, bo czasami naprawdę my się wyolbrzymiamy rzeczy, które są małe i to powoduje odbicie aż takie na naszym zdrowiu. Czemu mówię błahostkami? <laughs> Ja to się zawsze śmieję, że zapytaj kłócącą się parę, o co się kłócą, to często jest tak, a ja już nie wiem. <laughs> Więc czasami tak, my się martwimy, bo coś nam się skojarzyło, o czymś pomyśleliśmy, ktoś nam coś powiedział, co spowodowało taką lawinę myśli I to zaskutkowało tym, że my zaczynamy się martwić. Często jest też tak, że my niestety jesteśmy bombardowani takimi treściami powodującymi lęk. Wszystkie filmy katastroficzne, wiadomości w telewizji, jakieś takie treści, które dopływają do nas, są często bardzo nafaszerowane taką negatywną energią, takimi właśnie złymi wiadomościami, no bo wiecie, wiadomości generalnie z tego żyją, że przyciągają ludzi, no bo co, jakaś sensacja, coś się dzieje i my oglądając je, nawet jeżeli one lecą gdzieś w tle, to my chłoniemy, my nasiąkamy właśnie takim złym nastawieniem, takim martwieniem się i to przekłada się na nasze dobro dzisiaj, na nasz dzień dzisiejszy. I chciałabym, żebyście zrozumieli, że jeżeli nie zmienicie dzisiaj, tu i teraz czegoś, to wasze życie być może właśnie będzie um, otoczone, czy będzie skoncentrowane na tym negatywnym, co usłyszeliście tutaj i teraz. Ja wręcz przyszedł moment, że my przestaliśmy w ogóle słuchać wiadomości. Był taki czas, zwłaszcza jak mieszkaliśmy w Polsce, że no wiadomo, no człowiek żył tam, więc gdzieś tam był w pewien sposób zobligowany odrobinę do, do oglądania wiadomości, tego, co się dzieje, co jest na bieżąco, żeby być bież- na bieżąco. Natomiast w momencie, kiedy myśmy wyjechali do, do innego kraju i sprawy polskie przestały być takie bardzo nam bliskie, ja stwierdziłam z perspektywy odległości, ale nie tylko, bo ja nabrałam dystansu, ja po prostu zauważyłam, że martwienie się było bez sensu, bo ja na niewiele rzeczy miałam wpływ. Ja się martwiłam, ale de facto ja na to, co się działo, ja nie miałam wpływu. To właśnie, że myśmy wyjechali, pozwoliło mi w końcu to zrozumieć, że ja mogę się wkurzać, ja mogę krzyczeć nawet na telewizor, na telewizor, przecież nie pójdę do, do, na polityka, nie nakrzyczę, czy na prezydenta. Natomiast żyjąc w innym kraju mamy inne władze. Ja też mogłabym śledzić to wszystko, denerwować się, że są podejmowane takie, a nie inne decyzje, być może głupie z mojej perspektywy, natomiast tego nie robię, bo ja wiem, że ja na pewne rzeczy nie mam wpływu, na, na rzeczy tak odległe. Ja mam wpływ na to, co jest obok mnie i na to, co się dzieje tu i teraz i na to, co ja mogę zrobić tu i teraz. W związku z tym, jeżeli martwisz się za dużo, to wsłuchaj się w tą audycję, bo być może znajdziesz w sobie siłę do tego, żeby przestać się zamartwiać, a z tym, co, wa- co tobie powiem, być może będzie to po prostu łatwiejsze. W Biblii można odnaleźć, nie, nie wnikam w to, czy jesteście wierzący, czy niewierzący, ale to na pewno gdzieś być może słyszeliście, chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj.
Czemu jakby przytaczam ten cytat? Z tego powodu, że my modląc się do Boga, prosimy Go o chleb nie jutrzejszy, nie za dziesięć lat, tylko my modlimy się o ten chleb dzisiaj, o ten świeżutki, pachnący, skwierczącą, z chrupiącą skórką właśnie teraz, a nie za jakiś czas. My się nie zastanawiamy, czy będzie susza za, za rok, tylko mamy wpływ na co? Na to, co się dzieje teraz. My możemy się teraz najeść, a jeżeli będziemy mieli jakieś problemy za jakiś czas, to będziemy się koncentrowali wtedy na tym, żeby ten problem rozwiązać, więc nie ma sensu tej energii, którą mamy teraz, już jakby dzielić na, na teraz i na później, bo to, co będzie później, to my będziemy później szukać rozwiązań, natomiast naszym zadaniem jest jakby zadbać o ten swój stan psychiczny teraz, bo jeżeli będziemy się dzielili właśnie na, na to życie w przeszłości, rozpamiętywanie ciągle i na to martwienie się o przyszłość, tego, co będzie, to się okaże, że nam zabraknie energii do życia tu i teraz. I ym, tak naprawdę ym, przestaniemy mieć siłę, żeby egzystować, dobrze egzystować właśnie dzisiaj, w dniu dzisiejszym. Bardzo fajnym przykładem, myślę, jest ym, ym, takie życie z dziećmi, bo jak ci, co jest, są, jeżeli jesteście rodzicami, jeżeli być może obserwujecie jakieś dzieci, nie wiem, swojego rodzeństwa, czy po prostu jakichś znajomych dzieci, widzicie, że dzieci żyją tu i teraz. One są szczere do bólu, one chcą teraz się bawić, one nie chcą czekać, one chcą teraz mieć jakby tą przyjemność. I jeżeli my jako rodzice będziemy zestresowani, sfrustrowani, źli, zmęczeni, dziecko przyjdzie do nas i powie: mamo, pobaw się ze mną, a ja powiem: nie, nie teraz. No to to spowoduje, no właśnie to, że raz, że zniszczymy <laughs> dziecku zabawę, a dwa, to jest takie przełożenie, że, że od pewnych rzeczy musimy się po prostu odciąć, bo my energię spożytkujemy na złość, na, na właśnie na pielęgnowanie tego, tego zamartwiania się, a moglibyśmy ją po prostu spożytkować na zabawę z dzieckiem. I czasem, nawet jeżeli mamy ten zły dzień, złą energię wokół siebie, jeżeli my damy się zarazić od dziecka tą taką fajną energią, to się okazuje, że my mm, swoje myślenie przekierujemy na inne tory. My zapomnimy o tym, żeby się martwić. I to jest właśnie fajny moment. Ja was nawet zachęcam do tego, że jeżeli macie taki zły czas, martwicie się, nie wiem, coś wam nie wyszło, weźcie, przytulcie swoje dziecko. Weźcie je w ramiona, uściskajcie, bo one mają taką czystą energię i one nie, rozkli- nie roztkliwiają Się nad przeszłością, ani nie roztrząsają przyszłości, bo one jakby jeszcze nie żyją na takim kontinuum czasowym, że gdzieś tam tą przeszłość aż tak pamiętają, czy przyszłość aż tak roz-, roztkliwiają, bo um, żyją tu i teraz i to jest coś, czego powinniśmy się nauczyć od dziecka. Um, bo jeżeli my będziemy żyć tu i teraz, to my będziemy podejmowali decyzje z pełną jasnością, z perspektywy dnia codziennego. Co mam na myśli? Ja się kiedyś nawet spierałam ze znajomą, która przekonywała mnie, że decyzję o tym, jak będzie wyglądała nasza przyszłość, podejmujemy dzisiaj, a mi się wydawało, no nie, no bo dzisiaj to już za chwilę będzie wczoraj, a to co jutro to będzie dzisiaj. No i wiecie, taka dyskusja na temat tego, czy dziś to jutro, a jutro to, to wczoraj, trwała dłuższy czas, natomiast tak przyznaję jej rację, że, że to, co ona mówiła, ma sens, ponieważ to, co ja podejmę dzisiaj, decyzję, ona będzie miała wpływ na jutro, bo ja mogę jutro podjąć decyzję, natomiast to, jak ja się dzisiaj zachowam w tej chwili, ma przełożenie na to, co będzie jutro, ale również na to, co było wczoraj. Bo jeżeli wczoraj wpływa na dziś, wiem, że zakręcone trochę, ale to, co wczoraj było, ma wpływ na dziś. Jeżeli ja pozwolę, żeby to miało na wpływ, to ja nie będę miała takiej jasności myślenia. Jeżeli ja będę patrzyła z perspektywy tego, co mi się udało albo mi się nie udało w przeszłości i to mi zatruje dzisiejsze um, dzisiaj, to ja, to wpłynie na jutro i to będzie ciągnęło ze sobą się bardzo długo, bo ja ciągle będę żyła przeszłością, martwiąc się o przyszłość i to dziś będzie takie bardzo jałowe, bo, bo ja będę zawieszona i we wczoraj, i w jutro, a nie dziś. I um, bardzo właśnie przemówiły do mnie treści takie na ćwiczeniu. Przechodziliśmy razem z mężem cykl szkoleń i pamiętam, było jedno z, z ćwiczeń, które bardzo mocno mną, można powiedzieć, telepnęło, że mieliśmy napisać mowy pogrzebowe, które inni by wygłosili o nas na naszym pogrzebie. Czyli wybieram sobie, nie wiem, dwie osoby, które przyjdą na mój pogrzeb i w ich imieniu jakby piszę, znaczy nie w ich imieniu, ja wyobrażam sobie, co oni by w takiej mowie pożegnalnej napisali o mnie, do mnie. I to było takie, no w pierwszej chwili, no ale ja nie chcę jeszcze umierać, tak? Skąd ja mam wiedzieć, co to będzie? Ale to chodzi o to, żeby sobie uświadomić, że to, jakim ja dzisiaj jestem człowiekiem, da innym ludziom wiedzę na mój temat. Czyli jeżeli ja będę dzisiaj osobą jęczącą, zrzędliwą, wiecznie się zamartwiającą, to co oni powiedzą na moim pogrzebie? A, bo ta Ania to wiecznie tylko y, martwiła się o to, co będzie i ona rzadko się ciesz-, śmiała i cieszyła. Wiecie, o co mi chodzi, że to ma dać wam takiego kopniaka, żebyście tu i teraz zmienili się tak, żebyście swoją przyszłą wersję zobaczyli z taką radością, z takim uznaniem, że jesteście już tu i teraz ludźmi, którymi chcecie być i które będą właśnie w taki sposób postrzegane przez innych ludzi, że jesteście właśnie tymi wersjami samych siebie, które was w jakiś sposób cieszą, radują, że właśnie o takich siebie no właśnie marzyliście przez, przez całe życie. Ja nie mówię, żebyście w tym momencie kreowali samych siebie, bo ja jestem daleka od, od um, udawania, że jesteśmy innymi ludźmi, bo jeżeli będziecie niespójni, to to i tak kiedyś wypłynie. Ludzie po prostu dostrzegą to, że jesteście ludźmi niespójnymi. Mi chodzi o to, żebyście, jeżeli chcecie być ludźmi, załóżmy, szczerymi, jeżeli chcecie być postrzegani jako ludzie szczerzy, mówiący zawsze prawdę, to po prostu tacy bądźcie. I żeby nawet z konsekwencjami, jakie to niesie, bo czasami ludzie szczerzy nie są dobrze widziani w środowisku, bo szczerość ostatnio mam wrażenie nie jest do końca modna. Natomiast jeżeli to jest wartość dla was bardzo ważna, to po prostu tacy bądźcie. Żeby inni ludzie widzieli, że to jest wartość, która w was jest i towarzyszy wam przez całe życie, nieważne co się w waszym życiu dzieje, bo no właśnie, bo po iluś tam latach będziecie chcieli, żeby ktoś o was powiedział, no, ona to zawsze była szczera i ja mogłam zapytać ją o zdanie, ona zawsze odpowiedziała tak, jak było i nie oszukiwała. Więc, więc no właśnie, żyjcie tu i teraz i, i zmieniajcie się tu i teraz, a nie myślcie o tym, co będzie za, za jakiś czas, bo um, przyszłość jest nieznana, e, przeszłość już była, więc jej nie zmienimy. I jedyna, jedyny obszar czasu, na który mamy wpływ, to jest właśnie tu i teraz, dzisiaj. I pamiętajcie, że każdy dzień, każdy poranek jest niepowtarzalny. Tak jak płynie woda i nigdy nie wejdziemy do tej samej wody, bo, bo ta woda będzie być może w tej samej rzece, ale ona już będzie inna. Tak samo nasz dzień, nasz czas, nasze dzisiaj, jutro już będzie innym dzisiaj, wczoraj było innym dzisiaj i żaden dzień się nie powtórzy. Jak z piosenki, nie ma dwóch jednakich, tak, spojrzeń w oczy.
Więc nie marnujcie swojej energii na martwienie się. I chciałabym, mam notatki, więc się posłużę notatkami, żeby nie było, że coś przeinaczę i być może spłycę wydźwięk tego, o czym chcę Wam powiedzieć. Korzystam w ogóle, bardzo Wam polecam książkę Jak przestać się martwić i zacząć żyć Dale'a Carnegie'ego. Dla mnie osobiście jest to forma takiego przekazu bardzo lekkiego do zastosowania w swoim życiu. Niełatwego, bo to nas skłania do, do tego, żeby rozprawić się z pewnymi demonami przeszłości, które gdzieś tam powodowały, że nie wiem, czuliśmy jakąś zawiść, zazdrość, nie wiem, złość. I on właśnie nakłania nas do tego, żebyśmy odcięli się od przeszłości, nie roztrząsali przyszłości, a skupili się na, no właśnie na tym, co, co jest tu i teraz, bo no znowu podkreślę, bo tylko na to mamy wpływ. I teraz tak, jeżeli już się martwisz, bo być może właśnie dlatego słuchasz tą, tą audycję, bo się martwisz, zadaj sobie pytanie, czym właściwie się martwisz? Co jest, co, co jest dokładnie obszarem, który ciebie trapuje, martwi, pochłania twoją energię? Zastanów się, co możesz zrobić w tej sprawie, bo być może jest proste rozwiązanie, którego teraz jeszcze nie widzisz, ale jak zadasz sobie to pytanie wprost, to okaże się, że ta odpowiedź jest gdzieś w tobie i bardzo łatwo i szybko ją jesteś w stanie odnaleźć. Co zamierzasz zrobić z tym martwieniem? Czy ty lubisz się tak martwić, bo nie wiem, dzięki temu dostajesz atencję z y, twojego najbliższego otoczenia, nie wiem, y, dzieci widząc twoje zmartwienie są chętniejsze, nie wiem, spędzać z tobą czas. I kiedy zamierzasz zacząć to robić? Co zamierzasz z tym zrobić i kiedy? I jeżeli masz um, takie zmartwienie, które ciebie, nie wiem, od dłuższego czasu męczy, jak to mówią, toczy, um, weź kartkę, podziel sobie ją na, na cztery kolumny i właśnie w takiej kolejności, czym się martwisz, co możesz z tym zrobić, co zamierzasz z tym zrobić i kiedy. Są to takie cztery jakby proste kroki do rozpracowania zmartwienia, żeby zastanowić się, czy to zmartwienie jest naprawdę tak duże, że ty nie jesteś sobie w stanie poradzić. Bo często okazuje się, że my się zamartwiamy bardzo drobnymi rzeczami i kiedy my sobie wypiszemy to wszystko, to tak jak podejmujecie decyzję, bierzecie za i przeciw, tak? Za i przeciw, rozpiszecie plusy, minusy, okazuje się, że plusów jest więcej niż minusów, albo minus jest tak duży, że nie jesteście w stanie przejść obojętni.
Tak samo tutaj są czasami takie problemy czy, czy właśnie zmartwienia, że stwierdzacie, a w sumie to nie. To może być bardzo głupi przykład. Załóżmy, nie wiem, musicie coś kupić i was martwi, że jak kupicie to, to wydacie, nie wiem, wszystkie oszczędności, jakie macie, no i wypisujecie, tak? Czym się martwię? Nie będę mieć oszczędności. Co mogę z tej, w tej sprawie zrobić? Hmm, mogę nie kupić, a mogę zacząć odkładać na nowo. Ym, co zamierzam z tym zrobić? No właśnie, co zamierzam? Zamierzam posłuchać swojego instynktu i, i nie kupić, bo nie wydam, czy jednak jest mi to potrzebne, kupię i zacznę oszczędzać na nowo. No i kiedy zamierzam to zrobić? Jeżeli decyzja wymaga być podjęta tu i teraz, no to muszę tak podjąć decyzję tu, kupuję, Dob- dobra, biorę, tak? Mogę potraktować to jako inwestycję i mam już plan, będę oszczędzać na nowo, czy tam zbierać pieniądze na nowo. Wolałabym, żebyście nie oszczędzali, a zbierali pieniądze na nowo. Kiedy? Od dziś, od teraz. Nie odkładajcie na jutro, robicie to od dziś i właśnie co zamierzacie z tym zrobić? Przestaję się martwić. Ja przestaję się martwić, podjęłam decyzję i, i to się stało. Żebyście też za długo nie podejmowali decyzji, bo im dłużej podejmujecie, tym problem po prostu rośnie. I dlatego, że rośnie w was frustracja z powodu niepodjęcia decyzji. Także cztery kroki. Czym się martwicie? Co możecie z tym zrobić? Co zamierzacie z tym zrobić i kiedy? Jeżeli skończycie słuchać audycję, a macie jakiś problem, który was martwi, usiądź z kartką i właśnie to zrób, tak? Wypisz te cztery rzeczy i podejmij decyzję, która jest najlepsza dla ciebie. I dla zobrazowania tego, że my spalamy się często na takich naprawdę małych rzeczach, chcę wam przeczytać historię pewnego drzewa, które być może, no właśnie, da wam taką trochę motywację do tego, żeby przestać się rozdrabniać na takie małe, <clears throat> małe problemy, czy małe jakieś takie rzeczy, które nas od wewnątrz zżerają. Na zboczach Long Peak w Colorado leży pień gigantycznego drzewa. Przyrodnicy twierdzą, że miało jakieś czterysta lat. Rosło już, kiedy Kolumb wylądował na San Salvador. Było dorodne, kiedy pielgrzymi osiedlali się w Plymouth. Podczas długiego życia zniosło czternaście uderzeń pioruna. Choć przetoczyły się przez nie niezliczone lawiny i burze, przetrwało wszystkie. W końcu jednak zaatakowała drzewo armia robaków i powaliła je na ziemię. Insekty przedostały się przez korę i stopniowo niszczyły giganta od wewnątrz swoimi drobnymi, lecz nieustannymi atakami. Leśny gigant, którego nie dotknął czas, nie powaliły pioruny i burze, uległ w końcu robakom tak małym, że człowiek mógłby je zgnieść w swoich palcach.
To tak zostawiam Wam na koniec do przemyślenia, czy Wy właśnie tu i teraz nie macie w sobie jakichś takich małych robaków, zmartwień, które powodują, że Wy zaczynacie, no właśnie, chorować, gorzej spać, gorzej jeść, a może obżerać się. W pewien sposób czujecie się źle, być może wiecie z jakiego powodu, bo jesteście w stanie zidentyfikować problem, który Was jakoś tam dotknął, ale jeszcze nie wiecie do końca, jak z nim pracować, czy chcecie pracować. Jeżeli któreś z tych pytań zabrzmiało w Was i macie takie poczucie, tak, to było o mnie, to proszę Was, zastanówcie się, wypiszcie problem, zmartwienie, coś, co Was wkurza, irytuje, czego nie chcecie mieć, a macie. I tak jak podawałam Wam cztery kroki, tak, zastanówcie się, jak z tego wyjść, co właściwie, co właściwie Was martwi, czy to jest w ogóle jakaś taka realna rzecz, czy może to jest jakiś drobiazg, który da się bardzo łatwo rozpracować. Co możecie z tym zrobić? Czy zamierz-, co zamierzacie z tym zrobić? I kiedy? I chciałabym, żebyście chcę, żebyście idąc tymi czterema krokami uwierzyli, że tak naprawdę nic nie jest większe niż wy i że jesteście w stanie tak naprawdę odzyskać kontrolę wszystkiego, co jest w waszym życiu, tylko znowu, najdłuższa podróż zaczyna się od pierwszego kroku. Podejmijcie pierwszy krok do tego, by się nie martwić. Uwierzcie w to, a zrobicie wszystko. I pamiętajcie, jesteście wielcy i do zobaczenia na następnym odcinku. W zasadzie do zobaczenia, do usłyszenia w następnym odcinku. Pozdrawiam Was z szerokości.